Już po raz drugi na terenie ośrodka rewalidacyjno-wychowawczego prowadzonego przez siostry benedyktynki w Puławach odbyła się paraolimpiada sportowa o medal Świętego Benedykta. Tegoroczna impreza miała wymiar ogólnopolski. Oprócz uczestników z Puław w zawodach wzięli udział przedstawiciele placówek m.in. z Tomaszowa, Łęcznej czy Ełku.
Będzie wiele eliminacji, mamy aż 7 punktów przygotowanych. Oprócz tego zaplecza sportowego, które wydaje mi się, że jest już dopięte na ostatni guzik, też mamy tutaj to zaplecze takie kulinarne. Mamy też wiele różnych takich rozrywek dla dzieci, żeby ten czas pomiędzy poszczególnymi konkurencjami też był wypełniony i żeby to był dzień takiej radości, integracji i pokazania, że osoby niepełnosprawne to są takie osoby, które mogą cieszyć się pełnią życia, mają swoje potrzeby i pomimo czasami jakichś ograniczeń mają też wielkie możliwości i przede wszystkim to, co oni chcą przeżywać po prostu wielką radość i my powinniśmy im w tym przeżywaniu tej wielkiej radości pomóc. Muszę jeszcze dodać, że wiele osób z Puław, ze wszystkich jednostek samorządu terytorialnego, z zaprzyjaźnionych instytucji została zaproszona na te uroczystości. Czekamy, aby razem z nami przeżywali, razem z nami cieszyli się, bo tak na co dzień są zawsze razem z nami. Razem z nami kibicują, zapraszają nas do siebie, a dzisiaj jest taki szczególny dzień, że my możemy też ich zaprosić i razem z nami będą mogli też kibicować naszym sportowcom. Paraolimpiada sportowa, którą organizujemy, jest pod patronatem przełożonej generalnej naszego zgromadzenia, matki Marceliny Kuśmierz, ale też pod patronatem marszałka naszego województwa, pana Jarosława Stawiarskiego, oraz pod patronatem starosty puławskiego, pani Danuty Smagi, za co jesteśmy bardzo wdzięczni, że razem z nami chcą przeżywać te zmagania osób z niepełnosprawnościami, kibicować ich i podkreślać, że ten sport osób niepełnosprawnych jest bardzo ważny.
Zawody oprócz charakteru sportowego miały także cel charytatywny. Podczas imprezy można było wesprzeć działania Fundacji Benedyktyński Zakątek.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.